Znacie te momenty w życiu, kiedy to jest totalnie beznadziejnie i wiecie, że nie macie szans, albo ktoś nie ma szans. Ogólnie totalny dramat. Takie momenty, kiedy jesteście bezradni i krzyczycie w niebo: dlaczego? To prawie jak oglądanie mojego kanału. Dokładnie, w tym rzecz, bo zagramy mecz L K S Legia Warszawa na Ultimate. Graj L K S-em. Jeśli przegrasz, dajesz mi suba. Już kiedyś mówiłem, że nie będę dawał subskrypcji za przegranie, nie wygranie. To to samo. Za przegranie czy wygranie, whatever. Rzecz w tym, że niestety lub stety dla mnie niemożliwym jest zagranie takiego meczu. Ponieważ kiedy mamy już wszystko ustawione i wchodzimy w ustawienia gry, nie ma poziomu trudności Ultimate dla tak słabych druży- drużyn, jakimi są te polskie. Najwyższym jest legendarny, chyba że trzeba wejść jakoś inaczej w ten mecz, coś pokombinować, nie wiem. Także gramy na legendarnym. Co za tym idzie, łamie to y, zasady tego tutaj oplutego kanału, który kazał mi zagrać na Ultimate. A w ogóle to Ultimate! Nie ma czegoś takiego. Tak czy siak wiemy, jak prawdopodobnie ten mecz się skończy. Coś tam pozmieniałem, coś tam pokombinowałem, no takim składem wychodzimy. Ehm, jakby dałem tak, żeby byli jak najszybsi, bo tu będzie mi chodziło o to, żeby jakoś po prostu też nadążać za rywalem. Nie mam pojęcia, jak to będzie, nie mam pojęcia, moi drodzy, co tu się wydarzy. Raczej będzie dramat. Super nastawienie youtubera na początku nagrywania swojego odcinka. My rozpoczynamy to spo- spotkanie L K S Łódź, Legia Warszawa. Gramy u siebie, to jest nasza jedyna przewaga. <laughs> Zaczynamy karuzelę, rozpier... Do. No i co tam? No i co tam? Kante, Louis co? Louis Chłyn nas? Co to za zawodnik? Nowikovas. Już tracimy bramkę. Nawet nie musiałem nic robić. Cokolwiek mogłem robić. Wiadomo, że legendarny to troszeczkę nam i tutaj wstrząśnie. Mamy jedną gwiazdkę zespołu, oni mają jakieś trzy. Nawet nie wiem. Eee, to nie, to, to, jest, to nawet nie jest mecz na mój obecny poziom e, grania. E, to będzie super. Wow! Aaaa! <laughs> Wiem, dlaczego ten e, komentarz miał najwięcej łapek w górę. Chcieliście mnie po prostu zabić. No, em, nie mam żadnych szans w tym meczu. Także to jakby... E, jeżeli nie chcecie oglądać sromotnej porażki, to już możecie wyłączyć i napisać, jaki mecz mam następny zagrać. To będzie zdecydowanie najgorszy odcinek Mówisz co gram. Matko święta! Nawet nie jestem w stanie oddać strzału z daleka, bo zanim go oddam, to i tak już przy mnie ktoś jest.
Wow. Wow, Kante. No, pobaw się, graj na czas. Błagam, nie rozwalcie nas dziesięć do zera, bo to jest możliwe. Wybijamy tą, tę piłkę, nie ma co. Eee, w momencie odebrania piłki oni już natychmiast szybciej reagują niż ja. Parę razy już mi się wydawało, że byłem tak blisko, żeby wykonać e, w ogóle jakiś atak. No ale nie. Ja muszę po prostu w tym meczu, to jest challenge następny, ja sobie sam znajduję challenge, takie jest moje szczęśliwe życie, że sam sobie daję challenge'a. E, przegraj jak najmniej. E, challenge na dzisiaj. Nie przegrać więcej niż pięć do zero do pięciu, tak? Nie przegrać więcej niż zero do pięciu. Czy to jest w ogóle możliwe w moim przypadku? Wow! Wow! Bosko! My nawet, my, nieważne czego bym nie robił, tak czy siak oni będą strzelać te bramki. Więc jakby mój challenge jest coraz bliższy po prostu totalnego faila. czterdziesta minuta, mecz nam le leci jak krew z nosa. Jeszcze tylko trochę, jeszcze szybki wpierdziel i do domu. Po prostu, szybki wpierdziel i do domu. Gramy w Łodzi, szybko będziemy mieli blisko do domów. Koniec pierwszej połowy. Jestem ciekaw, jakie są statystyki. Dobra, pomiń szybko. Mamy trzydzieści dziewięć procent posiadania piłki, zero strzałów. Kiedy ostatnio ja miałem zero strzałów? Co tu się dzieje? Dokładność podań. Wow, niesamowicie, że w ogóle mam trochę wyższą niż oni. Czy stracimy bramkę? Nie. Nie tym razem. Ale oni znowu mają piłkę. O, my teraz też mamy piłkę. O, ale to jest... Wow, ten odcinek będzie miał minimum sto tysięcy wyświetleń. Po prostu jest co oglądać. Kolejny strzał Legii. Eee, no mamy, mamy trochę tutaj szczęścia, no nie oszukujmy się. Myślałem, że będzie większy dramat. Eee, strzelili nam szybko te trzy bramki i teraz jakby trochę nam odpuścili, mam wrażenie. Wszołek, Klimczak, strzał, broni Malarz. Powiem wam, że tu po prostu ja pierdzielę. <clears throat> Nawet jak mam tego swojego piłkarza, do którego mogę podać, to, to podanie niekoniecznie dojdzie do końca, bo nagle oni wyrastają z ziemi. Znaczy jakoś jest mniej frustrująco niż było w starych Fifach, to co kiedyś nagrywałem. Ale to już w ostatnim Mówisz co gram mówiłem, że ta gra nie jest aż taka zła, moim zdaniem. Gdzieś tam ten rywal piłkę traci. Nie jest tak, że nas totalnie cisną i nie mamy jak się dostać do piłki, jak było w tamtych Fifach. Chociaż to jest Legia. Nie wiadomo, jak to by było, gdybyśmy grali na przykład z Realem Madryt.
Ja myślę, że wtedy to bym płakał. No, a tutaj jakby, no zobaczymy co będzie. Tak se popykamy, zobaczcie. Tu jakiś atak wyprowadzamy. Czy będzie bramka? Chociaż jeden strzał oddamy, celny. No brawo! Jeden strzał. Wiem, że już zaciskaliście pięści i e, mięśnie żuchwy, bo już wiedzieliście, że będzie gol. Ale nie, nie, nie tutaj, nie w tym meczu. Nie my. Uwaga, czy będzie drugi strzał? Wolski, drugi strzał, nieważne czy niecelny, nabijmy jakąkolwiek statystykę, żeby nie było, że oddaliśmy mecz za free. No i co będzie? Proszę, no no nie. <laughs> No tak, po prostu robią sobie co chcą, oni, oni wiedzą, że tutaj po prostu no nie mam żadnych szans. zero procent po prostu szans. Ciekawe jak będzie z moim e, challenge'em, bo jak ja sobie narzucam challenge, to one zazwyczaj udaje mi się je wygrać. Tylko nie dałem sobie e, e, tej e, kary, gdybym przegrał faktycznie. O matko boska. Karą jest sam sobie ten mecz. Pirulo, tutaj po, dość podanie, mogłem to inaczej zrobić, ale jak mówiłem, yy, tutaj ułamek sekundy, za długo mam piłkę i ją tracę, więc wolę szybko. Co będzie z tej sytuacji, matko, co, co, co tu się dzieje? I czemu on do tego dojdzie? Nie, jeszcze ktoś tutaj do mnie pisze. Nie pisać teraz do mnie, bo może jeszcze wygram. <laughs> Legia się, powiem wam, bawi, bawi po prostu w tiki-takę. To jest Barcelona z czasów Guardioli. Nie mamy jak w ogóle dojść do piłki. No, ziomek. Nie strzelaj. O. Oni nawet się nie, da, nie, nie łapią na spalonego. Matko, kiedy ja ostatnio przegrałem pięć do zera? Co jest też... A, właśnie! Tak, dokładnie. Challenge, y, który sobie dałem, mówił, że nie przegram więcej niż pięć do zera. Akurat jest koniec meczu. Czy ja dogram to bez przegrania sześć zero? E, nie wiem, ręce mi się trzęsą. E, Gujma, może jeszcze nawet strzelimy bramkę. Uwaga, Srnić, strzał. No i broni tutaj bramkarz Legii. Jest, jeden groźny strzał oddaliśmy w meczu. Naprawdę. O, uwaga, jeszcze Wolski! Broni Majecki. Dobra, przynajmniej te strzały były. Cokolwiek pozytywnego musimy znaleźć w tym meczu. Koniec, przegrałem pięć do zera z Legią Warszawa. L K S-em Łódź. Jakby nie ma żadnego zaskoczenia nawet. Zobaczcie sobie statystyki spotkania. Oprócz tej jakiejś tam dokładności podań i celności strzałów, biorąc pod uwagę, że mieliśmy ponad dwa razy ich mniej, No to Legia nas rozłożyła pięć do zera. Mogą tak ochodzić po meczu jak Pique kiedyś z Realem. Ale zakończmy to i zapomnijmy, że to miało miejsce. W ogóle to proponuję wam samemu sobie zagrać to spotkanie i zobaczyć, co tam się dzieje, bo kontroli jest zero, po prostu zero. No ale no, no. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego wspaniałego meczu. Emocji było tyle, że prawie zemdlałem trzydzieści razy podczas nagrywania tego odcinka i znowu bucham po prostu gorącem. Idę chyba spać na balkon. Piszcie w komentarzach, jaki mecz następny mam zagrać i ja go oczywiście zagram. Wybieram komentarz, który ma największą ilość łapek w górę. Tylko dajcie jakiś taki sensowniejszy mecz, gdzie będę miał jakiekolwiek szanse. Błagam! Dziękuję wam za oglądanie tego filmu jeszcze raz. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Na razie.